Witajcie w kolejnym odcinku Zanim Kupisz, czyli serii, która pomoże Wam dokonać świadomego zakupu, przedstawiając Wam wszystkie oficjalne i obiektywne informacje na temat gry, do których da się dojść tuż przed premierą. Dzisiaj pogadamy o Death Stranding 2 On the Beach, czyli produkcie umysłu Kojimy, który został wreszcie uwolniony z łańcuchów Konami. Ja nazywam się Snakeiter i zapraszam do oglądania. Przede wszystkim zapytać się możecie, czym ta gra właściwie jest, bo nie oszukujmy się, zwiastuny nie mówią tutaj zbyt wiele, a w mediach seria jest przedstawiona w bardzo spłyconej formie. Death Stranding 2 jest grą tworzoną przez legendarnego Hideo Kojimę, znanego głównie ze skradankowej serii Metal Gear, który kojarzony jest mocno przez swój silnie japoński absurdyzm połączony z licznymi wpływami amerykańskiej kultury. Już przy premierze pierwszej części Kojima karmił nas swoimi zapewnieniami, że Death Stranding będzie czymś, czego nigdy wcześniej nie widzieliśmy. Określał on to jako Strand Type Game, co nigdy nie zostało mocniej elaborowane, ale mniej więcej można wyciągnąć te cechy unikalne, które miały świadczyć o tym swoistym podgatunku. Gra opierała się na transferze decyzji pomiędzy różnymi instancjami gry. Jeśli zostawiliśmy gdzieś drabinę, most lub linę, to potem inny gracz mógł również na nią natrafić, co z czasem tworzyło mikrouniwersa związanych ze sobą graczy, którzy wspólnie budowali autostrady i zostawiali sobie na drodze różne ułatwienia, mimo tego, że nigdy wzajemnie się nie widzieli. W swoim rdzeniu gra była szalenie rozbudowanym symulatorem chodzenia, w którym wcielaliśmy się w kuriera. Określenie to jest trafne, choć jednak dosyć krzywdzące, bo to tak jakby stwierdzić, że SnowRunner jest symulatorem powolnej jazdy po śniegu. Prawda jest taka, że gra zawierała dziesiątki mechanik powiązanych z pokonywaniem terenu, optymalizowaniem tras i ogólną logistyką samych dostaw. Oznaczało to, że stale rozbudowywaliśmy nasze trasy za sprawą nowych form transportu, a także odblokowywaliśmy nowe wyposażenie dla naszej postaci, które pozwalało zabierać jeszcze więcej ładunku lub pokonywać cięższe przeszkody terenowe. Wszystko to zostało przyprawione bardzo nietuzinkową i rozbudowaną fabułą, która mimo tego nie była wcale aż tak trudna do zrozumienia, gdyż Kojima bardzo stopniowo odkrywał przed nami swoje karty. Pytania są więc dwa. Po pierwsze, czy jest w to sens grać omijając jedynkę, a po drugie, czy dwójka będzie rozwinięciem poprzedniej części, a może jednak własnym, samoistnym tworem. Na pierwsze pytanie można odpowiedzieć z górki. Nie ma nawet sensu podchodzić do dwójki, jeśli nie znacie fabuły jedynki. Kojima nie jest kolesiem, który marnuje czas na nieelementarną ekspozycję i z reguły oczekuje od was jako odbiorców pewnego przygotowania. A jako iż Death Stranding to seria bardzo mocno kinowa i fabularna, to granie w dwójkę bez ówczesnego przejścia jedynki byłoby dla was strzałem w stopę. Czy to jednak znaczy, że dwójka będzie tą samą grą co jedynka? Na pewno nie fabularnie, bo już po trailerach widać, że Kojima obiera zupełnie inny kierunek, jeszcze bardziej absurdalny, niebezpośredni i oryginalny. Gra jest umiejscowiona prawie rok po wydarzeniach z oryginalnej gry. Sam Porter został wymieniony przez automatyczne systemy kurierskie, ale znowu musi wyruszyć w drogę, aby ocalić ludzkość. Bardzo ciężko powiedzieć o tej fabule wiele więcej, bo Kojima fakt lubi ją stopniowo ujawniać, ale te trailery nie mówią absolutnie nic. Dlatego znamy realnie kilka detali. Po pierwsze, na wątek Metal Gearów bardzo mocno miała wpłynąć śmierć ojca autora gry, co widać chyba najbardziej w czwartej części, ale cytując Kojimę, Death Stranding ma spoglądać w innym kierunku, dając nam bardziej perspektywę rodzica, cokolwiek miałoby to znaczyć. Na fabułę znacząco miała wpłynąć także pandemia, po której przeżyciu Kojima całkowicie przepisał linię narracyjną i to od jej samego początku. Jak sam twierdzi, było to powiązane z tym, że jego fabuły bardzo często przewidywały przyszłość. Tak było chociażby w Metal Gearze 2 czy spin-offie pod tytułem Metal Gear Rising.
They'll make America great again! What the hell are you talking about?
I tak również okazało się być i w tym przypadku, chociaż to przewidywanie spełniło się nawet przed samym wydaniem gry. W rozmowie z magazynem Edge Kojima wspominał o tym, że izolacja popchnęła go w kierunku gier, które, cytując, nie istnieją na tym świecie. Wspominając o tym, że ludzie w jego opinii nie są już ze sobą połączeni, co ma być znaczącym wątkiem w dwójce, podobnie jak to miało miejsce w oryginale. Ogromne znaczenie ma mieć tutaj iście hollywoodzka obsada. Norman Reedus, znany głównie z The Walking Dead, ponownie wciela się w głównego bohatera, czyli Sama Portera Bridgesa. Powraca także Léa Seydoux, która kinowo znana jest z roli dziewczyny Bonda i Lady Margot w drugiej części Duny i tutaj ponownie zagra ona Fragile. Ze znajomych twarzy pozostaje także Troy Baker, znany z roli Nathana Drake'a, który wcieli się w Hicksa, antagonistę z poprzedniej części gry. Z nowych twarzy mamy Elle Fanning, Shioli Kutsune, George'a Millera, Darrena Jacobsa, Alice Young i Lukę Marinelliego, który jest o tyle ciekawy, że od bardzo długiego czasu Kojima marzył o tym, aby zagrał on Solid Snake'a w kinowej ekranizacji. W kwestii trailerów ponownie pojawia się sprawa tego, jak mało one pokazują. Mamy jednak kilka szczegółów, które mogą nam dać pewną sugestię ogólnego obrazu gry. Przede wszystkim będzie ona oparta na bardzo podobnej formule co pierwsza część. Przemierzamy świat w roli kuriera, zarówno na piechotę, jak i z użyciem najróżniejszych pojazdów, po drodze napotykając na elementy pozostawione przez innych graczy. W tym jednak przypadku Kojima stwierdził, że gra ma mieć dużo większe nastawienie na walce i skradaniu, które mają zostać Znacząco rozbudowane. Ponownie gra będzie opierała się na możliwości doboru jednego z trzech podejść, czyli skradania, walki bezpośredniej i całkowitego wymijania przeciwników poprzez wyszukiwanie coraz to nowszych tras. Twórcy zapewniali jednak, że położyli znacząco większy nacisk na interakcjach z przeciwnikami, implementując większą interaktywność względem walki i skradania. Poza tym ciężko powiedzieć więcej. I wiecie co? To moim zdaniem bardzo dobrze. Jedynka bardzo mocno opierała się na zaskakiwaniu gracza implementowanymi mechanikami, gdzie każda z nich stanowiła na swój sposób niespodziankę dla nowego gracza. Przy grze tak mocno opartej na takim systemie, informowanie o szczegółach przed jej premierą byłoby więc formą spoilerowania własnej produkcji. I zakładam, że można spodziewać się tego, że gra nie wywróci formuły na głowę. To znaczy, jeśli oczekiwaliście większej dawki Death Stranding, ale w rozbudowanej formule, no to myślę, że warto zainteresować się w dwójką. W innym wypadku ciężko powiedzieć cokolwiek więcej. Na moment pisania tego materiału zeszło także embargo recenzji dziennikarskich i otrzymaliśmy skrajnie wysokie wyniki ze strony większości redakcji, często określające ją mianem gry generacji. Nasze polskie CD Action i PPE wystawiło oceny 9,5 na 10, a z kolei gry online i na ekranie pokusili się o najwyższą możliwą notę, czyli dychę, wskazując przy tym, że gra jest sequelem idealnym. Wyniki na Metacriticu to równo 90 na 100 punktów, chociaż tutaj warto poczekać, aż pojawią się także oceny graczy. A stanie się to już 26 czerwca, ponieważ wtedy jest data premiery gry, która zadebiutuje jedynie na konsolach PlayStation 5. Nie będzie od premiery dostępna na PC-tach, ale można bezpiecznie założyć, że podobnie do części pierwszej, prędzej czy później zawita na sprzętach należących do wyznawców Master Race'u. Edycja podstawowa kosztować będzie 340 zł, zawierając samą grę. Digital Deluxe z kolei wyniesie nas 390 zł, oferując nam pomniejsze dobra cyfrowe i dwudniowy wczesny dostęp do gry. Edycja kolekcjonerska z kolei kosztuje równe 1000 zł i zawiera figurkę, brelok, karty z obrazkami, list od Hideo Kojimy i kolejne bonusy cyfrowe. Gra nie zaliczyła żadnych większych kontrowersji, a wszystko, czego mogłem się doszukać, to przesadnie roztrzęsione nadinterpretacje wypowiedzi samego Kojimy. Ode mnie to tyle, dziękuję Wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego materiału. Jeżeli interesuje Was więcej naszego kontentu, to w tym miejscu możecie kliknąć na materiał na temat ostatniej zapowiedzi Blood of Dawnwalker, czyli gry polskiego studia, którego twórcy zajmowali się produkcją Wiedźmina, co bardzo po tym tytule widać. Dziękuję bardzo za oglądanie, do następnego, cześć!